La, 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 la.
No bo widzę twój, twoją głowę.
Wojtek, ale nie skacz, nie skacz, nie oszukuj.
A gdzie?
No dobrze.
Ja powiem ci, że skakanie gówno daje.
Oho,
Przepraszam.
Czekajcie, ja mam, ja mam pomysł.
Dupczman.
Bo Wojtek, że skakał i cheatował sobie lekko.
Oho, oho.
Ja sobie F pięć włączę.
Myślę, że to będzie dla ciebie kara.
Ty, piczo jedna kluczborska.
Poskaczesz. Nie ma skakania.
Ej, nie we mnie.
Nie ma skakania, powiedziałem.
Nie wierzę w nich.
Wojtek!
Ty.
Dobra, nie tędy w każdym razie.
Ale tu nie ma.
Nie, ja, słuchajcie, idę za Wojtkiem i przestań skakać!
Ale możesz F pięć włączyć.
Właśnie.
Nie ma żadnego F pięć.
Ja sobie włączyłem F pięć.
Bro, Wojtek, nie!
Tak.
Tu, przestań.
<laughs>
A jesteś bezczelny.
Jaki hit.
Nie mam włączonego F pięć, o co ci chodzi?
Ej, my
Wierzę w nich.
Kłamiesz.
tam chyba z Maćkiem byliśmy.
Specjalnie, specja, specjalnie wyłączyłem F pięć. Także nie widzisz, że mam F pięć.
Jest Lipton.
No i na pewno masz F pięć, ja cię, ja cię znam.
Ej!
Nieprawda.
E, Ja myślę, że wszyscy nasi cudowni widzowie napiszą w komentarzu, czy Wojtek miał F pięć.
Is there something in here?
Zresztą ja sobie też to mogę zobaczyć. Ale piszcie, jeżeli tak, jeżeli miał, to Wojtek jest cheaterem, Wojtek jest cheaterem. <laughs>
Ej, poczekajcie, bo się zgubiłem.
Ja za Wojtkiem idę.
<laughs> Halo?
A ja idę tu.
Próbuję za wami.
Czekajcie, ja gdzieś doszedłem chyba.
Nie, Maćku, nie chodzimy za mną.
A, do, do dupy doszedłem, na raki.
Niestety. Masz karę.
Hmm. <clears throat>
Ja po prostu chciałem, żebyśmy lepiej ten labirynt poznali. Nie tam, Wojtek.
Tak. Dogłębnie.
Ja widzę, że on coś kombinuje, słuchajcie.
To gdzie ja?
O, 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 już creative.
Tu.
Ty chcesz w dziób? Halo. Wojtek.
Mhm.
Wojtek, chodź, ja pamiętam drogę.
<laughs> Nie, ja sobie po prostu zrobię tak. Maciek, widzisz mnie?
Widzę cię.
No to patrz. Już nie. <laughs>
<laughs>
Jaka bitch.
A ty też jesteś niewidzialny.
No, widzisz.
A nie, jesteś widzialny. A ja nie. Hi, hi, hi. No niestety.
To było jakoś tak?
Nie tam, to nie tędy.
Ta, ta, ta.
Maciek się...
Nie?
Skały się zrały i zesrały.
Po co ty żeś... Nie wierzę.
Po co, że... Maciek.
Nie, nie mów nic.
Nie, tak nie wyjdziesz, musisz od dołu. <laughs>
<laughs> Nie mów nic.
Ja już nothing, nothing. O, a ja uderzyłem, ale mnie wybiło, nie? O, ciebie też.
O.
No!
O nie.
Idź.
Nie, ja sobie poczekam.
Nie, ja poczekam.
Nie, ja też poczekam.
Nie, ja też poczekam.
No chyba... Wiesz co?
<laughs>
Ja pierdzisz mnie zepchałeś z tym swoim dub, tłustym dupskiem oparzonym.
Słucham? Słuchajcie, to był e, ostatni parkour e, w tym roku.
Co słucham?
U mnie na kanale.
Dopiero się rok zaczął.
No więc mówię.
A u ciebie? No to będziemy tylko nagrywać, dobrze.
<laughs> Nie, ja do ciebie nie będę nagrywać.
Słucham?
Ja wymyślę coś innego. O, ja sobie zrobię serię solo.
Co wymyślisz?
I będzie Minecraft w kaloszach. No, także słuchajcie, standardowo jak coś roda, yy, zaczynamy nasze parkurki. Taka, no już mi się nie podoba. <laughs> Po prostu. Hop. Hopa, hopa.
To pamiętaj, żeby tak ładnie na, na krawędź, nie?
Na samo dno. No ej, nie chciałem.
No skończ, powiedziałem! <laughs> Chodź, tutaj już będzie lepiej, bo jak się spadnie, to się nie zabijesz przynajmniej, teoretycznie.
Teoretycznie, Wojtek, teoretycznie.
Teoretycznie. I tutaj teraz...
Ja pierdzie... Nienawidzę.
Nienawidzę. Nienawidzę.
No to i co nie, że mi... O nie.
O, jest osiemdziesiąty trzeci.
Ha, ha, nie tepniesz mnie teraz.
A gdzie jesteś?
Na śniegu. Ale zrobiłem.
No dobra, no dobra, no już. Jak tu jesteś, to jest okej. Tu potem tylko będę musiał ci powiedzieć co i jak, bo to jest trochę complicated.
<laughs> No tak to.
Mhm. Na, na, na. <coughs> O Jezu. <coughs> Kłaczek.
No ej!
Focus.
Nie umiem tego, jestem za gruby.
E tam, dasz radę.
Gdzie ty poleciałeś? Halo? Bye, have a great time. Otwierasz, dobra.
Dobra, tak, proszę bardzo. Jej, exit open. Jest w ogóle trzydzieści pomieszczeń.
Ile?
trzydzieści. <laughs> Także mapka będzie na...
To po ile robimy?
No nie wiem.
No dwa tygodnie pewnie.
No jak nie więcej. Oho, lava lake.
Oho! Mhm. Ja mam parkura, mój drogi. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Mam dwa przyciski i nożyczki. Ale powiem ci tak. Can break wool i carpet. Focus tam.
Ej, te klocki jakoś się bardziej na tym jeden piętnaście jeden ślizgają, słuchajcie.
Może masz zabrudzoną klawiaturę czymś.
Sam jesteś brudny. Nic nie mam brudnego.
Się lepi jak u Froda.
<laughs> Krzyśkowi to się łokcie lepią do biu.
Nie ma. Tu jest do boostera, tu jest, żeby wyskoczyć do góry. No.
Bo do góry masz...
Jak cię ładnie tepa.
Tam jesteś, biczo, widzę cię.
No jestem, bo to jest checkpoint.
Tam jest ziemia obiecana.
Mhm. Ale niestety, żeby do niej dotrzec, jest bardzo trudno.
Mhm. Nie jest trudne, sobie poradzę. O. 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 O Jezu. O Jezu, tak pod kątem, czy on zwariował? Mm, Wojtek, gdzie jesteś?
No na górze.
No to co robisz, że się nie patrzysz na mnie?
No tu.
Wyjdź z telefonu, powiedziałem.
Ale ja nie jestem w telefonie.
I tu jest najgorszy i ja tu... O, dobrze.
Jest!
Jedziesz checkpointem. I w tym momencie, moi drodzy, kończymy.
Aaaa!
Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na wszystkie social media, Facebook i Instagramy. Świetnie, sam siebie kiknąłem zamiast ciebie. E, <laughs> e, na wszystkie social media, Facebook, Instagramy, Twittery, Snapchaty.
Trolololololololo.
Macie wszystko oczywiście w opisie. Na G dwa też tam, wiecie, też tam, tam na dole. Ze mną był Maciek.
Byłem oczywiście ja, gdzie ja jestem tu. O, tu byłem, tak.
Tak. Także dziękujemy wam za dzisiaj. E, no i to by było na tyle. Także trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa.
No i to by było na tyle. Także trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa. Beach.
O, dobra.
A jak ja sobie nabiłem, to jest wszystko spoko.
Hmm. Hop.
Świetnie.
No chyba... Kurde, nie. A.
To jest czerwone. O nie! Wojtek, tu jest stra...
Ja cię pierdzielę, co za mapa szatańska.
No ej! Jak ja mam to zrobić?
Ta mapa jest szatańska.
Poczekaj, Wojtek, dalej.
Ta... <laughs>
Chyba, że tędy. A, blokada!
O, nie wierzę.
Słucham?
To, co słyszałeś.
Nie, ty się zrównasz ze śmiercią, ze swoimi śmierciami.
No. <laughs> Także słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli oczywiście wam się podobało, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie też do Maćka.
No zostaw mnie!
Zaczynamy z równym bilansem. E, I każdy odcinek będziemy zaczynali, mój drogi, z, rów z równym bilansem.
Nie.
Halo, no weź no!
Nie. <laughs> No,
Weź, nie bądź burak. No.
no, pięknie.
Cebula, Onion Land i te sprawy. No, także my wam za dzisiaj dziękujemy. Zostawcie oczywiście łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to już mówiliśmy. Na social media wpadnijcie e, i kolejna część u Maćka o siedemnastej trzydzieści.
Jakoś tak, siedemnasta, siedemnasta trzydzieści. Zobaczymy, jak się wyrobimy. <laughs>
Tak, więc dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, cześć i pa, pa.
Pa, pa, buziaczki. Mua.